Nic nie ma! Nic nie ma.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Formela Kacper, znajduję się we Wrocławiu, w hotelu aktualnie, ale już tutaj na mnie czeka śniadanko. Przyjechałem do Wrocławia po co? Po to, aby pomóc Łukaszowi Charzewskiemu w przygotowaniach przed walką na FEN 34 z Damianem Lapilusem, bardzo mocnym stójkowiczem, który jest również mańkutem i bardzo bije mocno właśnie z tej pozycji. A co ja skorzystam? Ja skorzystam z zajebistych zapasów, gdzie Łukasz będzie mnie wywracał, ja będę się bronił, no i mi to bardzo dużo przyda się, jak chodzi o moją grę MMA, bo finalnie to ja rozdaję karty w klatce i decyduję, czy walczę w stójce, czy w parterze, a te zapasy są tym łącznikiem decydującym, czy bronimy, czy sprowadzamy. Tak naprawdę jestem po jednym dniu treningowym z Łukaszem. Przyjechałem w niedzielę wieczorem, aby nie robić trasy w poniedziałek i się nie męczyć, tylko być zregenerowany na trening. W poniedziałek rano był parter, po parterze zrobiliśmy luźne sparingi MMA. Wieczorem była stójeczka, a dzisiaj jedziemy do klubu, gdzie będzie klatka. Zrobimy sobie takie typowo zapaśnicze zadania pod siatką i chłopacy dociążą mnie, żebym miał jeszcze ciężej podczas tego pobytu we Wrocławiu, żebym jeszcze więcej się nauczył.
Właśnie wychodzę na trening. Zjeżdżamy zaraz windą w dół, prosto do garażu i w sumie wam pokażę, ile samochodów jest na parkingu. Tak naprawdę się czuję, jakbym miał cały hotel dla siebie. Obsługę tylko widzę w recepcji, nawet czasami ich nie widzę, bo czasami nawet ich tam nie ma. No bo po co, jeśli ludzi nie ma? Tylko taki Formela se przyjechał na sparingi i co? Dla niego będą siedzieć. I klasyczny motyw z windą. Recepcja nie. Pyk. Tak można zaczynać kolejny dzień we Wrocławiu. Dzisiaj znów będzie mocno. Pyk, pyk. 3-4 samochody.
Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. It's a bet. You know I ain't letting up. I ain't never really wanna flex my gifts, but I think it's my time, let me check my wrist. You can never dim my shine, I'ma keep on grinding till I reach the tip top. When it's just in my jeans and I ain't looking back, 'cause I'm feeling like Chris Cross. They can never slow me down, but they need to hate me, now I'm feeling like Chris. Rock with the team, 'cause you know that we winning, we with it, we going, we flowing again.
Podjechałem właśnie pod klub. U góry widzicie salę. Łukasz Charzewski już jest tam przebrany właśnie. Dzwoniłem do niego, że już podjechałem. Więc co? Zaczynamy dzisiejszy dzień od Rio. O, patrzcie tego pana tam, pyk, pyk. Już jest gotowy, ja już gotowy. A ja muszę się jeszcze tylko przebrać.
Tak, to chcesz coś do picia?
Tak, coś dziwnego, bo jestem... Poproszę. O, wejście jest. Piona jeszcze raz, bo się nie nagrało. Siema.
Ale nie, później to my nagramy.
Siema, cześć. Tak, nagramy, nagramy. Generalnie dużo na moim kanale jest właśnie zawodników MMA, bo nie mam takich widzów z innego środowiska. To możemy dla nich pokazać jakąś jedną technikę zapaśniczą, bo i dużo pokazywałem na moim kanale, co ja potrafię, ale może będę wprowadzę takie coś nowego do kanału, że będę sobie jeździł od klubu do klubu i każdy zawodnik coś tam swojego pokaże i takie rozmaicenie będzie przy oglądaniu. O, wpadłem tutaj.
Jeśli chodzi o moją walkę z Kacprem, to praktycznie jej nie pamiętam.
Ja w sumie też wiem, że jest na internecie, możecie ją obejrzeć, ale ja osobiście jej nie oglądałem, bo nie chciałem się wkurwiać. <laughs> I pewnie podobnie ty też.
Ja też nie oglądałem.
Cała rodzina miała zakaz oglądania w ogóle tej walki, ale wiadomo, że oglądali.
Ale walka kozak, naprawdę dobra, nie? Dobra robota tam, nie?
Kurde, stary, no.
Ale i też dużo błędów.
W chuj zdrowia zostawiliśmy i nawet do tej pory jak się jedzie na jakąś galę FEN czy coś.
Ale dobrze jest kontakt i wiesz, nie? Że rany bitewne zbliżyły,
Tak. Wiesz,
Nie ma złej krwi.
nie?
moim interesem jest teraz, żeby Harry kurwa wygrywał, nie?
No to tak samo jak Kacper wygrywa, to mnie też winduje i to jest jeden drugiego będzie raz pchał do przodu.
Żeby... Tak, więc my nie możemy przegrywać. Naszym interesem jest teraz, żeby po prostu się wspierać i wygrywać wszystkie walki po kolei.
Elegancko. To się szanuje. Że my pojedziemy w któryś dzień na ten, nie?
Zapraszam.
Na Pomorze do chłopaków
Zapraszam.
No oczywiście,
odwiedzić, wiesz, nie?
No ja zapraszam do
oczywiście.
Także dobra,
Kacper.
Władysławowa czy do Gdyni.
dobra, dobra, dobra.
Ostatni łyczek i się rozgrzewamy.
It's a bet, it's a bet. You know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. It's a gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. Yeah, you know I ain't letting up, my
Nagrywasz? Nagrywasz. Kurde, cały czas, bez przerwy, bardzo dobrze. Dzisiaj Harry zafundował mi dzisiaj taki trening specjalistyczny, bardziej pode mnie niż pod jego walkę. Ale wczoraj ja zafundowałem mu taki bardziej trening pod jego styl walki, żeby z Damianem miał po prostu łatwiej. Wczoraj ja mu go dociążyłem, a dzisiaj zebrał ekipę, żeby mnie dociążyć. Fajnie, fajnie, super.
Także ubieramy fękawicę i działamy.
Fękawicze. A masz fęcznik?
Nie ma.
Fęcznika nie masz?
Your money, you can pay me in respect. Once I do it big, what's the follow is a check. I need 100 bags, nothing more, nothing less. And the ops feel away, 'cause I'm next, I'm a threat. Oh yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. It's a gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. It's a You know I ain't letting up, my foot is on your neck.
Zabijamy.
Take my word for it, it's a promise and a threat. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. Gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. You know I ain't letting up, my foot is on your neck.
Specjalnie dla mnie, specjalnie dla ciebie, specjalnie dla nich. Łukasz Charzewski pokaże jedną technikę, którą będziesz mógł szkolić, a jak ja przyjadę do ciebie i będę mógł sprawdzić twoje umiejętności, to zobaczymy, czy oglądałeś uważnie ten odcinek.
O, często mamy taką sytuację, że mamy prawą rękę włożoną do środka, wykluczyliśmy jego jedną rękę i bijemy sobie kolanka, hop, jak w kit. Po prostu bijemy sobie w kit, jego zaczyna tak.
Przeszkadzamy, wkurwiamy typa.
Stań jeszcze raz na szeroko, hop. Zaczyna go boleć te kolano, co zrobi? Będzie zasłaniał tą nogą. Hop. Teraz wkładamy sobie prawą nogę, hop, na prosto. Prawą ręką łapiemy jego kolec biodrowy. Możemy nawet to zrobić jedną ręką, wcale nie musimy klamry łączyć, nie? Hop. Czyli stań jeszcze raz na szeroko. Hop. Uderzamy, bam, bam. Zaczyna go boleć, dostawia tą nogę. Hop. Wkładamy, jak przestawił, cyk. Zawijamy do tyłu. Bardzo proste i skuteczne.
Ja pamiętam tylko to, że trzecia runda Harry.
Po pierwszej rundzie się śmiał, po trzeciej już się nie śmiał.
A przecież Kacper udawał, że nie jest zmęczony, był uśmiechnięty, stał normalnie, nie?
My foot is on your neck. Take my word for it.
Treningi treningami, ale pamiętajcie, są też tajne techniki MMA. Harry pokaże techniczkę od tatusia.
Hop, on uderza. Bam! Nawet możemy dostać. Bam! Hop! Przechwytujemy. Jest ręka. Wyciągamy. Noga też jest ważna. Hop.
To jest bardzo ważne.
Łapiemy za głowę, tak. Jesteśmy tu. Pamiętajcie, łokieć. Bam!
I go nie ma.
I go nie.
Nie ma, koniec walki.
I pamiętaj, jeszcze od.
Ja pierdolę, ale to straszna technika.
Straszne, nie?
Ja pierdolę.
Przejebane.
Kurwa, Łukasz, pokaż się.
Nie, już nie można więcej pokazywać.
Ważna technika to była. Ale trzeba dokładnie, trzeba ją szlifować, nie?
Nie będziemy więcej pokazywać, bo będziecie zbyt dobrzy. Przyjedziecie i jeszcze nam...
Śmiercionośne techniki.
Tak, wklepiecie i będzie siara, siara będzie. Za dużo nie możecie się nauczyć.
Czerwiec?
Pierwszy czerwiec.
Pierwszy czerwiec.
Pierwszy.
Dzień Dziecka. Kacper na Dzień Dziecka mi sprawił taki prezent, że pamiętam go do dzisiaj.
Do dzisiaj.
Tak? Co się stało wtedy?
No walka nasza była.
A 1 czerwca była walka? Tak?
Tak, to wtedy była nasza walka.
Kurde. Ja cały czas myślałem, że to był gdzieś przełom marca, kwietnia. A to jednak czerwiec był.
Właśnie miała być ta walka w marcu, ale została przeniesiona.
Bo ona była przesunięta.
Tak. Przeniesiona.
No to widzisz, kurde, jednak głowa trochę rozbita po sparingach, bo nie pamiętałem.
No.
Ale dobrze było, te serce oddaliście, kurde, mega walka.
Kurwa, no. Konkretnie była, nie? Ale tak jak ty wczoraj powiedziałeś, że nie chcesz już mieć takich ciężkich walk, nie?
Czy nie tyle co, że nie chcę.
To ja, kurwa, w sumie też bym nie chciał już się tak mocno męczyć w życiu, nie? Ja naprawdę długo dochodziłem po jak kurwa siedziałem w karetce, gościu mnie tam trzymał, ja tam kurwa, wiesz, siedzę, leżę, odpoczywam, nie?
No. No.
Kurwa, poturbowany, ja mówię, ja pierdolę, później siedzę w samochodzie, z trenerem nic nie mówię, bo kurwa cały czas dochodzę do siebie i dopiero gdzieś tak jesteśmy w połowie trasy, to zacząłem z trenerem rozmawiać, nie? Taki byłem wyjebany, kurwa, z butów, że masakra, nie?
Z energią, no.
No.
No Harry miał podobnie, wiesz, ja nawet mówię, z boku siedzieliśmy pierwsze co to do lekarza, żeby go tam przebadać, bo też był po dzwonie, no to wiadomo, trzeba było coś zweryfikować, czy jest okej. To jedyne co pamiętam, jak zdjęcie robiłem, to później się odbiło, Harry taka głowa, <laughs> czerwony cały napuchnięty.
Ale pamiętam, jak strasznie mnie ta głowa bolała, a ratownik medyczny podał mi tego, chyba to była pyralgina, nie pamiętam, wiem, że jakieś tabletki przeciwbólowe.
Ale trzeba dobrać, nie?
Ja mówię, proszę o jakąś tabletkę przeciwbólową, niedobrze mi było, głowa mi tak bolała. Oni tak popatrzyli na mnie i mówi, weź sobie od razu dwie, nie?
Niedotleniony.
Od razu dwie wziąłem i normalnie czułem, jak mnie ta głowa puszcza, nie?
Bo zaraz właśnie głowa, nie?
Ale ogólnie pierwszej rundy nie pamiętam, nie?
A i z 5 razy do mnie też, bo już później jak już byliśmy na tym backstage, to z 5 razy pytałeś się mnie, co dobra walka była, dobra, ja mówię, no zajebista, pewnie walka wieczoru będzie.
A ja na przykład nie pamiętam walki z zmęczenia, nie? Tam w głowie nie dostałem, ale nie pamiętałem zmęczenia. Tak się wypierdoliłem sił, że jakbym miał odtworzyć, co się działo w której rundzie i po kolei, to ja bym tego nie odtworzył, nie?
No.
Ja raz obejrzałem tam walkę tak przelotem I jak już widziałem tą drugą, trzecią rundę, to tylko tak przeleciałem, żeby nie oglądać tego, bo od razu, wiesz, ciśnienie, nie?
Żeby nie oglądać tego, ja pierwszej rundy też nie oglądałem. Tak, no.
Ciśnienie.
To pomyślcie sobie, co ja musiałem mieć w głowie, jak ja schodziłem po tej pierwszej rundzie.
Pierwsze, no.
Kurwa, zostałem zmielony, po prostu zmasakrowany. I co ja miałem w głowie, żeby znaleźć w ogóle jakiś taki sposób, żeby z tobą wygrać. Od wszystkiego się odbiłem, obalenia mi nie wychodziły, a o ciosach to już w ogóle nawet nie było mowy, żebym ja ci gdzieś trafił czy coś. Pomyślcie sobie, co ja miałem w głowie, nie?
Wiesz. No to wiesz, jak wiesz, w narożniku podszedłeś do nas, to ja pierwsze co to patrzę na trenera, mówię, wiesz, nic nie będziemy gadać, bo i tak nic do ciebie nie dojdzie, wiesz, nic nie
No co można powiedzieć, jak i
Tak.
dojdzie, wiesz.
tak, po pierwsze, nic do mnie nie trafiało, a druga sprawa, no nie było pomysłu w ogóle na ciebie, nie?
Świeżo po dzwonie teraz.
Znaczy założenie było, ale ja go nie wykonałem.
Założenie było, ale
Tak jak i ty, tak jak ja, zrobiliśmy masę błędów w tej walce, nie?
w chuj byłem.
I powiem wam szczerze, że po tobie wygrałem parę walk i żadna mi tyle po prostu nie dała do przodu, jak ta z tobą, co dostałem w tej pierwszej rundzie, nie?
Do przodu, to prawda.
Wtedy byłeś czytelny z Kasprem, no Kasper też, wiesz, bardzo dobrze kontrolował ciebie, jak ty wchodziłeś w nogi, nie?
Tak, strasznie czytelny. Strasznie czytelny.
To pierwsza runda to w ogóle chyba nie udało ci się sprowadzić, Kasper wszystko
Tak.
Tak, no.
zarąbiście zrobił, nie? Jeszcze konterki to w boksie i później jak się podłączył, to wiesz, no, tam mało brakło i...
No i też powiem ci, właśnie wiesz jaki też był jaki błąd? Ja dochodziłem, próbowałem tak jakby rzucić, ale nie chciałem tego zrobić na 100%. Nie wiem, coś mi blokowało, nie wiem, takie miałem uczucie.
Może nie chciałeś się wystrzelać w pierwszej rundzie,
Tak jakbym nie chciał się wystrzelać, ale na szczęście
Jak Formela.
tak?
Kacper się wystrzelał. Ja miałem taką, wiecie, bo ja się naoglądałem Rockiego, też była taka sytuacja, że Rocky zostało po mordzie, wytrzymał ileś tam rund i później odpalił. No i ja tak odpaliłem.
I szedł do przodu.
Stary, ja na przykład tam to było już miesiąc po walce, półtorej miesiąca, już jakiś czas po walce i tam zobaczyłem, że jakiś portal przyjechał do ciebie i zrobił z tobą materiał. I jak ty zacząłeś mówić, że sam nie wiesz, w jaki sposób przetrwałeś, to ja mówię, ja pierdolę.
Mało brakowało.
Z kim ty przegrałeś?
Mało, mało brakowało, tak?
<laughs> Nie no, żartuję.
Nie, tylko że... Nie, tylko mówię, no kurwa, no wiesz, jeśli Łukasz sam nie wie, w jaki sposób to zrobił i poleciał na takim charakterze, na takim serduchu, na takim, wiesz, takiego typowego wojownika charakterze, to mówię, kurwa, zobacz, ile mało zabrakło, nie? Tyle zabrakło, nie?
No naprawdę.
I kurwa, nie to, że ta walka pod względem Harry'ego i moim było mnóstwo błędów, to zobaczcie, kurwa, ile mogliśmy się nauczyć na tej walce, nie?
No, to racja. Z mojej takiej perspektywy, jak już mam być neutralny, to wiesz, jak podłączyłeś Harry'ego i leżał tam, to faktycznie Harry się zachował w ogóle jak 90% z nas się nie zachowuje, wiesz, dostajesz dzwona, to nagle się leżysz, kładziesz się na plecy i czekasz, przyjmujesz go, chowasz się.
Oczywiście. Tak, nie ma... A ja już byłem wyłączony.
A Harry gdzieś po siatce, wiesz, zaczął wstawać, ręce i zapasy i ja patrzyłem na ciebie.
Słuchaj, to całe życie.
Ja patrzyłem z boku, wiesz, trochę na Kaspra, patrzyłem trochę na ciebie i mówię, kurwa, Kasper, kurwa, zgubił, nie wie co ma robić, bo
Tak,
No, ale był taki moment, że
patrzy, ty idziesz od nogi, wiesz, bo ty zgłupiałeś, bo nie wiedziałeś.
tak, tak.
zgłupiałem, nie wiedziałem co robić, nie?
Tak, bo wiesz, bo normalnie każdy, może nie każdy, ale mówię,
Patrzysz się, leci zombie, leci zombie.
Tak, z jednej strony...
Tak.
99 ludzi by się położyło, wiesz, zamknęło, byś coś szukało z gardy, trochę odpoczęło, a wiesz, a ty wstałeś gdzieś oczy, wiesz, szukasz po sali, gdzie jesteś.
Tak. Dokładnie. No, tu po nogę.
Kasper już tak patrzy, nie wie, czy macie atakować, czy coś się dzieje, wiesz, i ja to tak widziałem z boku, że trochę zgłupiałeś, nie wiedziałeś, co iść,
No. No i właśnie.
Bo ja
nie?
A ty Harry z rękami tylko do przodu szukałeś zapasów.
Ja trochę pamiętam ten moment, bo faktycznie był taki moment, że zgłupiałem, ale widziałem Harry'ego, który już pływa, ale też czułem się już powoli zmęczony i teraz czy ta kalkula, pójść do końca i na pewno umrę, czy trochę poczekać i może przetrwam.
Kalkulacja trochę, nie? Czy pójść do końca? No.
I to był ten błąd.
I to był błąd. I to był ten błąd, nie?
To był twój błąd.
To był mój błąd. Powinien się rzucić.
Chyba żebym wytrzymał jeszcze bardziej, ale już tam było na granicy, nie? No i była taka sytuacja, że ja już byłem podłączony, wstałem, a nagle patrzę się, noga leci.
No było bardzo na granicy, no.
<laughs> I widziałem tylko, że tutaj noga poleciała i potem mnie już całkiem oduczyło.
No.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my
Mam jeszcze jedną prośbę. Można przełożyć śniadanie na 8, a nie na 8:30? Super, dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge
29 stopni. Ja z hotelu do klubu mam dosłownie 5 minut drogi, nawet nie. Do tego klubu, gdzie teraz właśnie zmierzam, bo w tym, którym byłem rano, no to 15 minut drogi samochodem, ale tam pojawiliśmy się tylko dzisiaj rano i jutro jeszcze raz tam pojadę, a generalnie wszystkie treningi odbywają tutaj się niedaleko. Wieczorny trening parterowy. Wbiłem kawusie, popracowałem troszkę na komputerze. Myślałem, że skręcę. Myślałem, że złożę vloga z wyprawy do Helun rowerem. No ale się okazało, że materiał się nie zgrał. Materiał wykasowałem z kamery na rzecz sparingów. I co? I dupa. Zrobiłem taką szybką insta relację, co mnie czeka, jak przyjadę z Wrocławia. Piękne słoneczko. O, a ja już jestem po drugiej stronie budynku. Proszę. I za tą ulicą dosłownie 100 metrów jestem w klubie. Podobno jeden z największych klubów squasha.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright.
Zobaczcie, jakie to jest ogromne miejsce. Same boksy do squasha, siłownia, kolejne boksy. Wczoraj jak to byłem na wieczornym treningu, to było mnóstwo, mnóstwo ludzi. Dzisiaj jest zdecydowanie mniej. No ale ja w squasha jeszcze nie potrafię grać, ale bardzo możliwe, że prędzej czy później się na to skuszę.
Głowa, precel. I teraz nie kładłbym się od razu na plecy, tylko najpierw chciałbym go rozprasować. Do środka na wycieraczkę. Teraz dopiero, jeżeli moja prawa noga jest wolna, możemy sobie go zabrać.
Bardzo mocno zależało mi na tym, aby skrzyżować rękawice z Łukaszem Charzewskim, z osobą, którą przegrałem na zawodowej scenie MMA i do tej pory ciężko pogodzić mi się właśnie z tą porażką. Minął rok czasu od naszej walki, no i chciałem sprawdzić, jaki progres zrobiłem w tym czasie. Uważam, że ciężko przepracowałem ten okres i to, co zrobiłem w tym czasie, zaowocowało na sparingach. To, co się działo na macie, zostawiam już słodką tajemnicą pomiędzy mną a Łukaszem. 28 maja Charzewski znów wejdzie do klatki Fight Exclusive Night i zrobi kolejny krok w stronę pasa mistrzowskiego w wadze 70 kg. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli zobaczyć nasze starcie rewanżowe w momencie, kiedy ja i Łukasz usiądzie na tronie swojej kategorii wagowej i czy byście chcieli zobaczyć pojedynek dwóch mistrzów. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i o dzwoneczku. Do kolejnego odcinka. Pozdro.